Hej, witam Was w kolejnym odcinku z kolejnymi premierowymi tułowiami. Są to tułowia, które występują pierwszy raz na moim kanale. No i zapraszam do prezentacji. Są to torsy mm, pochodzące z serii Ninjago, czyli tradycyjnie mamy tutaj fanów tejże serii, szczególnie akurat, e, no można powiedzieć tego bohatera. Bo ja to tak traktuję jako takie mm, nadruki na koszulce. Są to fani, czyli tworzą takich najprostsze mm, figurki, tak dla przypomnienia. Składam tam według własnego mm, uznania z wykorzystaniem e, tradycyjnie główek neutralnych, no i włosów jak zwykle takich samych. No to co, mamy tutaj e, tenże tors, e, tego mamy nadruk z przodu, mamy też nadruk z tyłu. To to się prezentuje. Nogi dałem ciemno-szare. To to rozmawialiśmy właśnie, zwracam uwagę, jak to wygląda między ciemno-szarym a, a takim właśnie szarym, który tutaj na figurce. Mm, tradycyjnie robione parami robię figurki, no i drobne zmiany na dłoni oczywiście. Bardzo się cieszę, że udało mi się tak zakupić tych dłoni sporo pojedynczo, co nie pojawiło mi to oczywiście kłopotu, aby móc właśnie sobie swoją kolekcję rozwijać. No jeżeli tak tyle wygląda sprawa z samymi figurkami moimi, z fanami Ninjago. W poprzednim odcinku też mówiliśmy o mechu, tylko że o figurce, bo w zasadzie ta figurka występuje w dwóch zestawach, nie figurka, tylko tors. Występuje w dwóch zestawach i tu wam pokażę zestaw właśnie z mechem z tejże serii. E, mamy trzy figurki, między innymi właśnie tego Zane'a, siedzącego właśnie w tym swoim mechu, e, sterującego nim dwiema, dwoma wielkimi szablami, można to tak nazwać. Zestaw pochodzi z dwudziestego piątego roku, czyli totalna świeżynka, mógłbym powiedzieć, jeżeli chodzi o tors. Więc jest to jeden z najświeższych torsów z tego roku. Tak, no bo pokazuję wam torsy, niektóre nabyłam, ale jakieś torsy z lat poprzednich, jeszcze wcześniejszych, tak, dwadzieścia trzydzieści lat temu.
E, albo na szóstego roku. Ale mówię, że nabyłem, nabyłem, to są pierwszy raz na moim kanale, no to wiadomo, nabyłem w tym, w tym roku. No i tutaj akurat nabyłem ten tors i mamy e, też ten sam rok. No i też fajnie to no, wyszło. Hmm, fajnie. No i mechy, bo tak też ostatnio w Ninjago można zauważyć, no to uwagą, jeżeli chodzi o taki rodzaj budowli, ale nie tylko w Ninjago, są też w innych seriach. Nie wchodziłem w szczegóły, jeżeli chodzi o same, same te roboty. Tak to się prezentuje. Ja tu sobie przełączę. No to co? No to coś mi się szybko dzisiaj powiedziało. E, mechy mechami, zresztą jednego mecha mam, budowałem, nie pokazywałem wam na urodziny i później co z niego, co z nim zrobiłem. E, także też fajnie to wygląda. Jak ktoś lubi i ma czas do przeglądania odcinka, to tam może sobie znaleźć wszystkie potrzebne do siebie informacje. Ja po prostu idę dalej, będę nagrywać następny odcinek, oczywiście będę dalej pokazywać wam moje figurki. No, cieszę się z tego. Bardzo się tego cieszę. Będzie mi jeszcze milej, a będzie nas jeszcze więcej. No cóż, nie będę już nawijać, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!